Hej, witamy dnia kolejnego w 2023 roku.
Hej.
Zamierzamy ten dzień spędzić w lesie, na wędrówkach.
Będziemy sobie spacerować, podziwiać przyrodę w lesie i korzystać z wolnego czasu i odpoczywać. Dzisiaj mamy bardzo ciepło, 15 stopni, wiosna na całego, można powiedzieć. Mamy zamiar korzystać z pogody i z całego dnia spędzonego w lesie. Mamy w planach rozstawić sobie hamak. Ludzi nie ma w ogóle. Cisza, spokój. A my idziemy do lasu korzystać, odpoczywać.
Podobno jaki pierwszy dzień nowego roku, taki cały rok.
Wczoraj wracając z naszej podróży z lasu, zobaczyliśmy na podłodze kleszcza. Także przynieśliśmy go albo na plecaku, albo na czymś go przynieśliśmy. Także kleszcze żyją sobie na całego. Już nie ma tak jak kiedyś, że wyginęły zimą, wymroziło. Teraz w głębokich mchach siedzi pełno kleszczy. Także trzeba naprawdę uważać.
Zapraszamy Was do oglądania naszych dalszych przygód.
Zapraszamy.
Jeszcze zapomnieliśmy Wam wspomnieć, gdzie się znajdujemy. A znajdujemy się w przepięknych Borach Dolnośląskich, w wielkim kompleksie leśnym. Więc mamy gdzie chodzić, mamy co robić.
Bory Dolnośląskie to jeden z największych kompleksów leśnych w Polsce, co się rozciąga na 3 województwa. Także jest gdzie chodzić.
Ostatnio w Borach byliśmy w marcu. Szkoda trochę, że nie udało nam się przyjechać na zbiory. Bardzo dużo jagód i grzybów też pewnie dużo. Tak podejrzewamy. Jeszcze się dopytamy gospodarza.
Może zejdziemy sobie zaraz z głównej ścieżki. Nic, tylko cieszyć się pobytem w lesie. Trzeba dobrze przywitać nowy rok. Pierwszego dnia.
Nie widać końca tej ścieżki. To jest tak ogromne, że można iść i iść.
Dla grzybiarzy to trochę ciężko by się chodziło. Pełno paproci. Jagody bardzo wysokie są. Także na jagody można, myślę, że w lipcu przyjeżdżać. Jak ktoś lubi zbierać, to już mamy autostradę, można powiedzieć. W cztery strony świata. Także w którą stronę iść? Leśna autostrada, <laughs> normalnie.
Zamierzamy dzisiaj porządnie się zmęczyć spacerem. Przejść około może 20 km, jak się uda. Z odpoczynkiem. Słońce się przebija, jest ciepło, trochę wieje. Nie ma na co narzekać.
Słonko świeci, żywego ducha w lesie.
Właśnie doszliśmy do miejsca, gdzie będziemy dzisiaj rozwieszać nasze hamaki. Będziemy sobie tutaj odpoczywać. Trochę słońca jeszcze mamy. Leśny stół. Będziemy jedli dzisiaj ananasa.
Zabieram się za krojenie ananasa, bo już trzeba coś przekąsić. Zdrowego oczywiście w nowym roku. Najchętniej to ja bym go siekierką przeciął, ale nie wiem, czy coś by z niego zostało. <laughs> Chyba nie. Tak się prezentują nasze kawałki ananasa. Także już połowę zjedliśmy. No i smakuje bardzo dobrze, także słodki jest.
I oczywiście nie odpuszczamy herbaty w lesie, w tym pięknym miejscu. Na pięknym stoliku z drewna. Właśnie zwinęliśmy obóz i ruszamy dalej w las. Pierwszy dzień nowego roku powoli się kończy. Być może to ostatnie ujęcie z tego dnia, ale to jeszcze nie koniec, bo zostajemy w Borach Dolnośląskich przez jeszcze 2 dni.
Także jeszcze na pewno z tego kompleksu leśnego będziemy nagrywać.
Do zobaczenia następnego dnia.
Hej.
Rozpoczynamy kolejny dzień w Borach Dolnośląskich. Dziś podobnie jak wczoraj zamierzamy pospacerować, rozłożyć gdzieś hamaki.
I co, odpocząć sobie, herbatkę sobie zrobić. Może uda nam się przejść dzisiaj do takiej wieży obserwacyjnej, przeciwpożarowej. No ale zobaczymy. A po drodze na pewno se hamaki rozwiesimy, herbatki się napijemy. Także na pewno będzie to Relaksujący spacer przez las, cisza, spokój, gdzie wczoraj nie spotkaliśmy żywego ducha. Dzisiaj pewnie będzie to samo. Nikogo nie spotkamy, także się cieszymy z tego, że się będziemy jednoczyć z naturą w lesie.
No i tak idziemy tymi szerokimi drogami. Na razie nie wchodzimy do lasu. Lasy tutaj są bardzo gęste. Dużo paproci, dużo traw, jakichś małych drzew. Ciężko się tutaj przemieszczać. Póki co mamy cel, wieżę przeciwpożarową. Dzisiaj stawiamy na wędrówkę. Dzień jest zawsze za krótki dla nas. Wczoraj wracaliśmy po ciemku przez te ogromne lasy, więc było ciekawie. Zobaczymy, co będzie dzisiaj. Podejrzewam, że będzie to samo. Jest ciepło, ale dzień jest krótki niestety. Jeżeli czasu wystarczy, to rozwiesimy hamaki. Oczywiście standardowo będzie herbata w lesie. Chwila odpoczynku. Dzisiaj pogoda wietrzna. Jest trochę chłodniej niż wczoraj, ale nadal ciepło. Mamy tutaj różne wzniesienia, górki, pagórki w lasach. Można się dobrze schować na biwak, tak żeby nikt z daleka nie wypatrzył nas. Te tereny dobre są na wycieczki rowerowe, bo są długie, szerokie drogi. Bardzo dobrze by się tutaj jeździło. I tak się zastanawiamy, że może następnym razem przyjedziemy tutaj rowerami. Tylko nie wiemy, kiedy ten następny raz będzie. Zobaczymy. Teraz jest czas posezonowy. Nie ma dużo ludzi, ale podobno rozmawialiśmy z gospodarzami. W sezonie było tutaj pełno ludzi, pełno grzybiarzy i bardzo dużo grzybów w tym roku było. No akurat nie daliśmy rady dojechać, tylko w okolicach jeździliśmy na grzyby.
Także my dzisiaj spacerujemy w lesie i podziwiamy piękno natury leśnej w borach.
Ładnie się słońce przebija przez drzewa. Naprawdę jest bardzo ciepło. Przyjemnie się idzie aż, jak wiosną. Wypatrzyłem tam budkę obserwacyjną. Idziemy zobaczyć. Taka zakamuflowana. I oto tak się prezentuje. Widoczek fajny. Tutaj idąc natrafiliśmy na pozostałości kawałek szczęki chyba czyjeś, widać zęby. Ciężko nam powiedzieć, czyje to może być. Może wy będziecie wiedzieć. Także już trochę już to leży, na pewno taka ciekawostka. O. Tu widać, że zwierzyna chodzi sobie w błocie. Nie wiem, czy to dziki jakieś, czy sarny tu. Może dziki się tu taplają. Idziemy dalej przez leśną ścieżkę. Wyjdziecie razem z nami. Przed chwilą tam w oddali widzieliśmy sarny przebiegły. Także zwierzyny jest tu dużo. Oj, dużo.
No i dotarliśmy po dość długiej wędrówce do przeciwpożarowej wieży obserwacyjnej w środku lasu. Zaraz podejdziemy bliżej, zobaczymy, co jest wokół wieży. Podobno należy ona do lasów państwowych i nieraz ktoś obserwuje z niej, czy gdzieś się nie pali w pobliżu. Niestety nie jest ona dostępna dla turystów, więc nie wejdziemy na nią i nie pokażemy wam widoku, a na pewno musi być piękny, bo wokół same lasy.
Tutaj widać też ruiny. Coś tutaj obok było, jakiś budynek. Jedynie małe pozostałości widać.
Szkoda, że nie można wejść do niej.
Drzwi zamknięte.
Wieża fajna. Szkoda, że tylko się nie da wejść do niej.
Mamy godzinę za 20 15. Teraz czas na herbatę i odpoczynek. I następnie wracamy. Wracamy, no bo będziemy wracać już po ciemku. Kawał drogi przeszliśmy i jak zawsze będziemy wracać po ciemku. Nie będziemy dla Was nagrywać, bo nic nie będzie widać.
40 metrów ona ma gdzieś.
Wysoka.
Na pewno.
Chwila odpoczynku, tym razem na macie. Nie rozkładamy hamaków, bo nie ma na to czasu. Herbatka, chwila odpoczynku. No i ruszamy w las. Powoli słońce zachodzi. My sobie tutaj popijamy herbatkę i będziemy się z Wami żegnać na dzisiaj. Kończymy ten dzień herbatką. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.